Hej, z tej strony Dawid i witam Was w kolejnym openingu kart. Tym razem e, otworzymy sobie karty, które znajdują się razem z gazetkami Just Kick It numer majowy cztery przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i co tam znajdziemy? Oprócz samej gazetki są dwie saszetki top klasów, no i są karty Holo Giants i tam jest do każdej gazetki dołączona karta Odegaarda. Ale zanim, zanim otworzymy wszystkie nasze saszetki, no to sprawdzimy, co kryje się ciekawego w samym tym czasopiśmie. Tu możecie sobie zobaczyć, tak wygląda Odegaard, karta Holo Giants. Natomiast jeśli chodzi już o samo czasopismo, no to co tam mamy w środku? Oczywiście jest informacja o upgrade'zie, który już dawno jest w sprzedaży, a jeszcze widziałem zalega na półkach, ale to co wiadomo, no to Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery teraz jest na tapecie, więc i wtedy pewnie informacje już były wcześniej o drużynach, o zawodnikach, więc sobie możecie tutaj sami zobaczyć. Natomiast jak zwykle pewnie znajdują się plakaty. Są Włochy, jest też Francja, jest Polska, o, jest Virgil van Dijk na naszych plakatach, jest Cristiano Ronaldo, widzę, no i jest Diego Maradona, proszę Państwa. No i tutaj reszta tych, druga strona tych plakatów, które możecie sobie zobaczyć. Jest oczywiście terminarz na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, chociaż Euro już się zaczęło, no to jednak jeszcze można z tego skorzystać. Ale to, co mnie interesuje najbardziej, to dwie rzeczy. Pierwsza ta, co będzie w następnej gazetce, czy będą jakieś karty znów do zdobycia. Zaraz tu zobaczymy. Już dwie saszetki z naklejkami. Tu akurat naklejkami jestem mniej zainteresowany. Jakiś zestaw sędziowski, czyli żółta i czerwona kartka oraz gwizdek. No natomiast, o tutaj jeszcze mamy takie coś do wycięcia. No natomiast to, co nas interesuje, to czy tutaj również będą jakieś karty unbeatable, tak jak to było w poprzednim odcinku, to sobie możecie zobaczyć. A że tych gazetek mam trzy sztuki, więc saszetek mamy sześć. I zobaczymy, jakie jest prawdopodobieństwo trafienia tych kart. Jest jedna para, druga para i trzecia para tych gazetek. To tylko wyrzucimy sobie o te wszystkie nasze saszetki. No to zacznijmy od pierwszej pary. Pierwsza para saszetek. Zaraz zobaczymy, czy co nam się tam ciekawego trafi. Tu już widzę, jest jakaś karta bazowa, Ruben, Ruben Dias.
Ale my musimy lecieć od dołu, tak? Jest Tchouaméni, jest Güler, jest Ederson. Kolejny, o, jest Robert Lewandowski jako winner. Robercik zawsze spoko. No ta karta jeszcze jest dosyć wartościowa i chodzi, powiem wam. O, jest Magic Mix, Haaland i De Bruyne. No i spójrzmy, spójrzmy, jest Max Power i to jest Acerbi. Ok. No i, no i co tam będzie jeszcze? Jest Unbeatable i tym razem jest Mbappé, czyli się sprawdza, że prawdopodobnie, tu mamy Rubena Diasa, sprawdza się, że prawdopodobnie w karty Unbeatable są ładowane właśnie w te saszetki, a jak wiemy, no ciężej jest zdobyć z takich zwykłych openingów, jeśli kupujemy na przykład multipaki, ale tutaj widać dalej jest zachowana cała ta, mm, ta seria, że karty unbeatable są do tych saszetek wrzucane jako jakieś może inserty. Jest Saka, jest Pepi, tutaj Pino, jest pierwszy Magic Mix i to jest Dembele z Upamecano. Kolejna karta Electric i to jest Raum. I sprawdźmy, jest Max Power i to jest Joselu. No i uwaga, no i uwaga, nie. Ter Stegen. O, z tego co kojarzę, tam chyba miałem ostatnio także Ter Stegena. No i tutaj Upamecano. No natomiast co? Jest fajnie. W pierwszym, w pierwszej gazetce mieliśmy Unbeatable'a, chociaż zwykłego, ale zawsze to Unbeatable, tak? I tym bardziej Mbappe. Otwórzmy sobie teraz drugą parę z drugiej gazetki. No i sprawdźmy, jak wygląda tam rozkład tych w tych saszetkach. Pierwsza saszetka jest Saka znowu. E, Pepi, o, troszkę powtarzają się. Pino. E, jest pierwszy Electric Chiesa i tutaj jest Di Lorenzo. Okej. Dobra, sprawdźmy dalej. I jest kolejny Robercik. Czyżby znowu tam e, nam się okazało, że mamy kolejnego Unbeatable'a e, Mbappe? Bo patrzcie, jest znowu Magic Mix i uwaga, i uwaga, nie, jest Hummels. Tutaj w tym wypadku Masterclass Hummels, no i Trossard jako karta bazowa. Ale sprawdźmy drugą saszetkę z tej pary. Jest już tutaj Vini Junior na wstępie, ale sprawdźmy, co pod spodem. Jest Guerreiro, jest Dembele, o, musimy chyba go odwrócić. Jest Ter Stegen. Jest kolejny Magic Mix i to jest Grealish i Arnold, tak.
Ok. Jest Max Power Giroud. No i sprawdźmy jeszcze tutaj. Jest Rainbow Master i to jest Bellingham. No i uwaga, jest Masterclass Alaba. No w tym wypadku, no jest Vini. W tym wypadku nie ma niestety e, saszetki Unbeatable, natomiast, przepraszam, karty Unbeatable, natomiast została nam ostatnia, trzecia para i zaraz sprawdzimy, jak wygląda rozkład tych kart właśnie, e, właśnie tutaj. Ok. Tu już widzę Stones jest i od, od spodu White. Jest Tillman. Jest Simon. I kolejny Hernandez jako winner. Jest Alvarez jako Rainbow Master. Electric i to jest Rabiot. I uwaga, i uwaga. No jest Luka Modric Masterclass. No niestety nie ma Unbeatable'a, ale została nam ostatnia saszetka, więc będziecie mogli się przekonać, czy faktycznie i są te Unbeatable w większości e, tych e, gazetek, czy też nie. E, Williams, jest Eder Militao, jest Locatelli i pierwszy Electric Raum, Max Power Joselu, Joselu, jest Carlos Augusto Rainbow Master i uwaga, i uwaga, no niestety, no niestety Rico Lewis, no i tutaj Martinelli, także no tym razem nie ma e, jakiejś takiej metody na to, żeby sprawdzić, czy każdy unbeatable będzie, ale jak widzicie, Mbappe się trafił, więc no zawsze na otarcie łez coś jest. Dodatkowo pamiętajcie, że mamy te trzy Holo Giantsy. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!